Oto Tajlandia, kraj, który trzeba odwiedzić. Pełen pięknych krajobrazów, przeludnionych miast i tuk-tuków, skuterów, ulicznego jedzenia i plaż, przepięknych wysp z krystalicznie czystą wodą. Moja wycieczka to tętniący życiem Bangkok, tropikalny raj na Krabi, imprezowe Phi Phi Island, turystyczny Phuket i powrót do pełnego kontrastu w Bangkoku. Dołącz do mnie, na imię mam Marcin, a to jest mój kanał Edinburger. Właśnie płyniemy na Phuket, największą wyspę Tajlandii, położoną na Morzu Andamańskim. My płyniemy tutaj z Phi Phi, ale równie dobrze można się tu dostać samolotem, bo Phuket ma międzynarodowe lotnisko. Ląduje też tam Qatar Airways. O mojej podróży tym przewoźnikiem informowałem już w jednych z poprzednich materiałów, ale skupmy się na tym, że właśnie już dobijamy do portu Rasada, to główny port na wyspie. Macie tu kilka opcji dojazdu do centrum i na poszczególne plaże. My najpierw próbujemy się tu ogarnąć. Zagadujemy koleżkę, który wygląda na Europejczyka. Tak, jest to Brytyjczyk, który aktualnie studiuje w Nowej Zelandii i przyjechał sobie na tydzień do Tajlandii. Dogadujemy się na zrzutkę na transport, bierzemy taksówkę i jedziemy do naszego hotelu. Przejazd nie wyszedł drogo, dokładnie 386 batów, jednak biorąc pod uwagę, że było to niecałe 30 km, a jechaliśmy prawie godzinę, uczulam Was tutaj na pierwszy problem, który możecie tu napotkać. Na Phuket często są spore korki i to niezależnie od pory dnia. Jeśli będziecie stąd wylatywać, miejcie pewność, że zaplanowaliście wystarczającą ilość czasu na dojazd do lotniska. Lepiej wyjechać wcześniej i poczekać na lotnisku, niż by wam miał samolot uciec, bo staliście w korku na Phukecie. Taka porada. Dobra, wyspa znana jest z pięknych plaż, bujnej przyrody i dynamicznego życia nocnego. To jedno z najpopularniejszych miejsc w Azji Południowo-Wschodniej. Znajdziecie tu i luksusowe hotele, hotele mniej luksusowe i hostele dla backpackersów. My nie oszczędzamy, ale i tak wybieramy nie najdroższy hotel, jednak w całkiem dobrym standardzie. Po hotelu oprowadzę Was później, teraz zostawiamy rzeczy i ruszamy coś zjeść. Trafiamy na okoliczny targ. Tutaj można zjeść tajskie jedzenie, którym zajadamy się przecież już drugi tydzień. Zaglądamy do okolicznych sklepów. O, jest tu ta popularna maść rozgrzewająca, zgarniam ją do domu. Wracamy do naszego hotelu i teraz pokażę Wam najpierw wejście do hotelu, Tutaj przechodzimy po lobby, restauracja. Tutaj codziennie schodzimy na śniadanie. Jest ono wliczone w cenie. Śniadanie tyłka nie urywa. Jeśli chodzi o tajską kuchnię i biorąc pod uwagę dosłowność tego zwrotu, to może to i lepiej. Na samej górze naszego hotelu mamy basen ulokowany na dachu. Wygląda to dość imponująco. Można tu zamówić drineczka albo coś do jedzenia z restauracyjnej kuchni. Mają tu również dania europejskie, takie jak na przykład burgery, jeśli przejedzą Wam się te tajskie pyszności. A teraz zejdziemy do naszego pokoju. Mamy tu aneks kuchenny, duże łóżko, balkon i fajną łazienkę. Za 6 nocy w tym hotelu zapłaciliśmy tyle. Co można robić na Phuket? No, oczywiście są tu super plaże. My jesteśmy obok plaży Karon Beach, ale niedaleko jest druga piękna plaża, która nazywa się Kata Beach. Fajne, długie i szerokie, piaszczyste plaże o wiele lepiej prezentują się w pełnym słońcu. Tutaj akurat trochę się zachmurzyło. Przejdziemy się teraz na tą drugą plażę, Kata. Po drodze mijamy dużo punktów usługowych, masaże, sklepy. O, tutaj podróbka 7-Eleven, wypożyczalnie motorów, sprzętu do sportów wodnych. Jest też nawet Starbucks. No wszystko pod turystów z całego świata. Kupicie tutaj całkiem niezłej jakości torby podróżne, więc jeśli tak jak ja przyjechaliście tutaj tylko z plecakiem, a chcecie kupić sporo pamiątek, to taka torba czy walizka się przyda. Jest tu tych sklepów mnóstwo na każdym kroku. Byliśmy również na trzeciej plaży, jest to plaża Kamala Beach. Ale Phuket to nie tylko plaże. O takich oczywistościach jak ogromny pomnik Buddy czy sanktuaria słoni nawet nie będę opowiadał, na pewno widzieliście to w większości, jak nie we wszystkich relacjach vlogerów z Tajlandii. Ja jestem zaskoczony, że nie ma tu wielu informacji o Phuket Town, stolicy wyspy, która jest bardzo fajnym turystycznym miejscem i chociaż oddalonym od plaż, za chwilę zabiorę Was właśnie tam, bo uważam, że warto. Do Phuket Town dojedziecie tymi busikami, które jeżdżą średnio co godzinę z każdej popularnej plaży na wyspie. Jeśli teraz spojrzymy na mapę, to tak, tu właśnie mamy plażę Kata i Karon, tu mamy Kamala Beach. Najlepsze plaże są właśnie na tym zachodnim wybrzeżu. No i Patong to po prostu imprezowa część wyspy. Te busy kursują również na lotnisko i do samego Phuket Town.
My do stolicy dojechaliśmy taksówką. Pamiętajcie jednak, gdy zamawiacie tutaj albo Graba, albo Bolta, macie opcję płatności gotówką, jak i kartą. Gdy wybierzecie płatność kartą, bardzo często kierowca, zanim do Was podjedzie, wyśle wiadomość albo zadzwoni z zapytaniem, czy możecie jednak zapłacić gotówką. To jest dla nich bardziej opłacalne. No, kierowca może odrzucić przejazd, jeśli będziecie się upierać przy płatności kartą. Trzeba też ich trochę zrozumieć. Robią tutaj kilometry, stoją w korkach, naprawdę zarabiają grosze za te przejazdy, więc fajnie, jakbyście tę gotówkę mieli. Dojeżdżamy do Phuket Town. Spacerujemy po mieście. Jest tu sporo takich sklepów typowo skrojonych pod turystów, czyli ceramika, jakieś takie pierdółki, które będą doskonałe na jakieś pamiątki z Tajlandii, czy też prezenty dla bliskich, słoniki, no wszystko, co się z Tajlandią kojarzy. Nie jest tu bardzo tanio, myślę, że nawet zaskakująco drogo. My udajemy się na kawę, jest to taka kocia kawiarnia, czy też restauracja. Przeglądamy kartę, ale zostajemy tylko na kawę, więc jeśli lubicie koty, to też jest fajne miejsce, żeby za dodatkową opłatą wejść tutaj i pogłaskać te sierściuchy. Centrum Phuket Town to budynki powstałe jeszcze z czasów, gdy ten teren był zamieszkały przez chińskich kupców, którzy swoje domy budowali właśnie w stylu kolonialnym z portugalskimi naleciałościami. Macie tu te chińskie ozdobne detale i wewnętrzne dziedzińce, których oczywiście z zewnątrz nie widać, i te portugalskie łuki i arkady, kolumny oraz okna i drzwi w europejskim stylu i te typowe dla portugalskich kolonii pastelowe kolory. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to jak najszybciej. To Was nic nie kosztuje, a mi pomaga się rozwijać. To jest hotel, który zagrał w filmie Niebiańska plaża. Co prawda w filmie fabuła sugeruje jego lokalizację w Bangkoku, ale tak, to ten hotel. Otwarty został w 1929 roku. Od lat ma większy ruch spowodowany właśnie tym filmem, w którym grał Leonardo DiCaprio. Jeśli nie widzieliście tego filmu, to jest na CDA. Ostatnio go nawet oglądałem i przypomniało mi się, że nie jest to taki familijny film, jest dość brutalny nawet bym powiedział. Filmowa plaża to oczywiście Maya Bay. Jak się tam dostać? Mówiłem w moim filmie z Phi Phi Island. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to tutaj dam wam link. No a jeśli chodzi o Phuket Town, żeby wrócić już do tematu, to warto tu na pewno odwiedzić też na Starym Mieście Thalang Road i Dibuk Road. To są takie typowe miejsca, w których widzieliśmy sporo turystów, ale bardzo niewielu Polaków. Może dlatego nie mogłem znaleźć żadnych ciekawych blogów stąd. Pamiętajcie, że Phuket to nie jedynie plaże. Jest tu co robić oprócz smażenia się na słońcu.
Jeśli chodzi o zakupy, to w Phuket Town macie ogromną galerię handlową. Nie będę Wam tu mówił o sklepach, chyba że będziecie chcieli odcinek o zakupach w Tajlandii, to wtedy może coś nakręcę. Ogólnie te galerie nie do końca przypominają te europejskie, ale również znajdziecie tu znane Wam marki, oprócz wielu ciekawych azjatyckich brandów, czy też restauracji. My wracamy, bo przy naszym hotelu mamy fajny nocny street food market i tu kupujemy takie pyszności. Wracając do naszego hotelu, jest tu też spa z masażami, z którego skorzystaliśmy. Jeśli nie oglądaliście moich wcześniejszych filmów z Tajlandii, to polecam odcinek z Krabi, tam więcej opowiadałem o masażach, a my teraz ruszamy do imprezowego centrum Phuketu, czyli plaży Patong. I tak jak Bangkok ma swoje Khao San Road, to tu też mamy deptak, na którym znajdziecie wszystko, czego szukacie i wszystko, czego nie szukacie. My zachodzimy jeszcze do położonego nieopodal drugiego centrum handlowego i tu też mamy styczność z lokalną kulturą, która tańczy i śpiewa.
Ogólnie to tylko było preludium, bo wybieramy się dziś na Simon Cabaret, jedną z najbardziej znanych atrakcji w Patongu. Jest wesoło, jest wielobarwnie, są super kostiumy, od Bollywood przez Broadway po tradycyjne azjatyckie tańce. Moim zdaniem warto. Kupowaliśmy to online dzień wcześniej, bo w sezonie trudno kupić wejściówki tuż przed występem. Wracamy w świetnych nastrojach i dobijamy już w okolicy naszego hotelu. Mamy tu kilka knajp z muzyką na żywo i pozytywnymi ludźmi. Nie wszyscy jednak byli tak nastawieni, trochę to było za dużo, ale o tym powiem pod koniec odcinka.
Walk out the door. We just turn around now, 'cause you're not a welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me and goodbye? Do you think I'm
Następnego dnia ruszamy do kultowego Café Del Mar. Mieliśmy tam być wcześniej, ale ostatnia impreza tam była w noc, kiedy przyjechaliśmy dopiero na Phuket, więc uznaliśmy, że po prostu przyjdziemy tu w dzień i zajdziemy z ulicy na drinka. Knajpa jest znana, inspiracja przyszła z Ibizy. Bywała tam nawet Madonna, więc chcieliśmy to miejsce odwiedzić. Niestety, okazało się, że po ostatniej imprezie knajpę zamknęli na tydzień, by zrobić remont, no to w związku z tym będzie powód, żeby tu jeszcze kiedyś wrócić. Zachodzimy na plażę Kamala, a potem łapiemy busika. To są te autobusy, które wiozą ludzi z lotniska do centrum wyspy. Tam zachodzimy jeszcze po jakieś zakupy i wracamy do hotelu. Potem jeszcze idziemy na kolację tam, gdzie na ruszcie kręci się krokodyl. Smak mięsa krokodyla jest podobny do kurczaka czy ryby, choć mięso jest bardziej zwarte i ma delikatny, lekko słodkawy posmak. No ale nie robimy tutaj kuchennych rewolucji, jeszcze sobie tego dnia poimprezowaliśmy i już jesteśmy w dniu kolejnym. Jemy śniadanie i ruszamy na plażę. Jest bardzo gorąco. Jeśli chodzi o plażę Karon, jest ona bardzo szeroka, piaszczysta, no po prostu idealna. Plaże w Tajlandii nie mają takiej infrastruktury jak na przykład w Hiszpanii, ale jest toaleta. Tutaj dalej idziemy, jest takie główne rondo przy plaży Karon. Tutaj dzieje się sporo, są tu sklepy, restauracje, market i jest kilka 7-Eleven w odległości kilkudziesięciu metrów. Tutaj też jest przystanek autobusowy, stąd dojedziecie i na lotnisko, i do Phuket Town, i na Patong. My sobie spacerujemy wzdłuż tej głównej drogi i zachodzimy na pizzę. Tak jak mówiłem w filmie z Pipi, tajski street food jest super, ale też może się przejeść. Jesteśmy tu już 10. dzień i czasem organizm prosi o coś bardziej europejskiego, a nie tylko pad thaie, mango sticky rice, ryż i krokodyle. No więc siadamy na jedzonko, jemy pizzę, a później wracamy już spacerkiem o zmroku do naszego hotelu.
Ogólnie w każdym większym hotelu przy recepcji macie oferty różnych wycieczek, o czym mówiłem już w moim filmie z Krabi. Można stąd wyskoczyć na Phi Phi, na wyspę Jamesa Bonda, na sporo turystycznych miejsc, oni wam tutaj na recepcji wszystko fajnie ogarną. My już jesteśmy rano i jedziemy na lotnisko, bo dziś lecimy już z powrotem do Bangkoku. Zostaniemy tam na 2 noce i stamtąd ruszymy już z powrotem do domu. No dobrze, to teraz krótkie podsumowanko. Długie, piaszczyste plaże, imprezowe chwile na Patongu, pyszny street food, klimatowy Phuket Town, no na pewno to są plusy tego wypadu. Minusy? Kurczę, no ciężka sprawa, bo minus był jeden, ale może nie dla wszystkich będzie to minus. Zobaczcie, tu jest wejście na lotnisko i mamy napisy po tajsku, chińsku, angielsku i rosyjsku. No właśnie, szczerze, pełno na Phukecie Rosjan. Naprawdę, byłem tu kilka lat wcześniej i było o wiele większe zróżnicowanie, jeśli chodzi o narodowości. Jak wiemy, z powodu wojny, którą faszystowska Rosja wywołała w Ukrainie, spora część krajów zamknęła ruch turystyczny, a Tajlandia jest jednym z niewielu miejsc na świecie, które są otwarte dla Rosjan. Europa poprzez sankcje Rosjan ze swych plaż skutecznie usunęła, więc jeśli zastanawiacie się, gdzie oni teraz wypoczywają, to tak, są w Turcji i są tutaj. Nie oceniam całej narodowości, bo nie chcę uogólniać, a jeżeli styknęliście się z grupami Rosjan na wakacjach, to chyba wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale wielu, których spotkaliśmy tutaj, po prostu szastają pieniędzmi i są aroganccy w stosunku do miejscowych, no ale przywożą pieniądze, których tak bardzo tutejszym Tajom brakuje. Może nie powinienem o tym mówić, ale skoro miałem takie doświadczenie, to uważam, że powinienem o tym napomknąć. Niestety, prawda jest taka, że na Phukecie o wiele częściej usłyszycie język rosyjski niż angielski. Dodam również, że o ile Rosjanie zdominowali Phuket, to nie ma ich aż tak wielu na Phi Phi, w Bangkoku czy na Krabi. No dobrze, nie chcę, by moje negatywne doświadczenia przełożyły się na wasze refleksje i plany wakacyjne. Teraz lecę z powrotem do Bangkoku, a Was zapraszam do poprzednich odcinków z mojej podróży do Tajlandii. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na temat Phuketu, dajcie znać w komentarzach, a tymczasem pozdrawiam i tradycyjnie już udanego urlopu.